Kościół daje nam dzisiaj do medytacji fragment Ewangelii przedstawiający spotkanie Pana Jezusa z kobietą kananejską. Myślę, że doskonale znamy ten tekst, kiedy kobieta przychodzi do Pana Jezusa, żeby prosić o uzdrowienie jej córki, swojej córki, bo jest nękana przez złego ducha. Pan Jezus nie słucha jej, idzie dalej. Wtedy uczniowie mówią: odpraw ją, bo krzyczy za nami. I wtedy Pan Jezus mówi, że jest posłany do owiec, które poginęły z domu Izraela. I wtedy ta kobieta przychodzi i Pan Jezus wtedy mówi jej wprost takie bardzo trudne słowa, że niedobrze jest zabierać chleb dzieciom, a rzucać szczeniętom. Zastanawiałem się, medytując ten tekst, próbując go w jakiś sposób, tak jak chleb, połamać, by się nim nakarmić, bo takie jest zadanie słowa. Spróbowałem cofnąć się troszkę do tego, co jest poza tekstem, czego nie ma w tekście. Jak musiało wyglądać życie tej kobiety do tego momentu, tej matki, w której córka była bardzo mocno nękana przez złego ducha. To musiało być dosłownie piekło. Ta kobieta może nawet nie potrafiła znaleźć sobie miejsca. Więcej, potęgowało się to z tego powodu, że sprawa dotyczy jej córki. Więc matka, z drugiej strony dziecko, więc ból jej, który znosiła, jeszcze bardziej potęgował fakt, że to jest jej ukochana córka. Ta kobieta musiała przemierzać dosłownie kilometry, nie chcę nawet powiedzieć, że nawet może i setki kilometrów, bo w tych czasach trudno, no nie działa informacja tak, jak działa dziś, nie działała informacja tak, jak działa dzisiaj, że ludzie między sobą się informują, że to, co się wydarzy na jednej stronie globu, my już wiemy, ponieważ media czy też posługa dziennikarska podaje nam tego typu informacje. Wtedy ludzie przekazywali sobie informacje z ust do ust, to co zasłyszeli, więc żeby znaleźć Jezusa, musiała pokonać setki kilometrów. Czyli żeby spotkać się z Jezusem, musiała go najpierw znaleźć. To jest pierwsze, co może świadczyć o determinacji tej kobiety. Oczywiście wywołany tym, co przeżywała w swoim domu. Sprawa dotyczy jej dziecka. Kiedy Jezusa znalazła, kiedy pokonała tę odległość, może nas zastanawiać zachowanie Pana Jezusa. Pan Jezus nie reaguje. Może mieliśmy też takie doświadczenie, że prosiliśmy, a może nawet przeżywamy takie doświadczenie, prosimy Go o uzdrowienie, może jakiś cud i mamy wrażenie, że nic się nie zmienia. Nieraz pytamy: Panie Boże, Ty mnie chyba nie słyszysz. Ty chyba nie widzisz, co się w moim życiu dzieje, w moim domu, pod moim dachem.
Ty chyba nie reagujesz. Chyba jest ci obojętne to, co dzieje się z moim życiem. Pewnie podobnie myślała ta kobieta. Ale kiedy spotkała Jezusa, wszystko musiało się w tym momencie zmienić. I słowa Pana Jezusa dają mi dużo do myślenia, kiedy uczniowie nastawają na Niego, odpraw ją, bo krzyczy za nami. Czyli zrób coś, Panie Jezu, zrób coś, żeby ta kobieta przestała krzyczeć. Oni nie mówią do Pana Jezusa, uzdrów ją, pochyl się nad tą kobietą, zatrzymaj się, ta kobieta potrzebuje twojej pomocy, zobacz. Tak jak powinien zareagować apostoł. Nie, ona nam przeszkadza. Ona nam przeszkadza. I bardzo boli mnie też samego, jako kapłana, kiedy ja podchodzę do drugiego człowieka w sposób taki, jaki podeszli apostołowie. Ten człowiek mi przeszkadza. Nie to, że Pan Bóg daje mi tego człowieka, żebym mu pomógł, żebym go uratował, tylko on mi przeszkadza. I druga rzecz, Pan Jezus, to co Pan Jezus mówi, jestem powołany, jestem posłany do owiec, które poginęły z domu Izraela. To jest zadanie Kościoła. Szukać ludzi. Czasem jest tak, że ja jako kapłan przyzwyczaiłem się do takiego myślenia, że ludzie do mnie przyjdą, że ja jako kapłan jestem potrzebny w tym momencie, kiedy ktoś poprosi mnie o pomoc. Nic bardziej mylnego. Pan Jezus szukał ludzi. Czyli idę do ludzi po to, żeby ich znaleźć. Czyli wychodzę ze swojego świata, który sobie sam stworzyłem, świata moich ideałów, planów, marzeń, świata, w którym czuję się stabilny, czuję się pewny. Wychodzę, żeby szukać ludzi. To jest zadanie Kościoła. Szukać owiec, które poginęły z domu Izraela, czyli szukać ludzi, którzy poginęli z Kościoła. To jest nasze współczesne zadanie. Każdego z nas. Nie tylko kapłanów, nie tylko sióstr zakonnych, zakonników. Każdego z nas, bo każdy z nas jest apostołem. Przecież niesiemy Ewangelię dalej, zanosimy ją ludziom. To jest nasze zadanie. Kolejna rzecz to to, co Pan Jezus powiedział tej kobiecie. Sprowadził ją do poziomu dosłownie psa. Tak trzeba powiedzieć. Czyli pokazał jej, nie chcę powiedzieć, że jakie jest jej miejsce w tym szeregu ludzi, którzy przychodzą do niego, ale pokazał jej to, kim, może nie, że kim ma się stać, bo to jest błędne, ale pokazał jej, że jego zadaniem najpierw jest ratować ludzi z Izraela, czyli z narodu wybranego. I ta kobieta swoją wiarą pokazała najpierw, że ma wiarę większą od tych uczniów, którzy byli obok Pana Jezusa, i większą wiarę od tych ludzi, którzy do Niego przychodzili z domu Izraela. Ponieważ mówi, że niedobrze jest, kiedy Pan Jezus mówi, że niedobrze jest zabierać chleb dzieciom, a rzucać szczeniętom, wtedy ona mówi tak, ale i szczenięta spożywają okruchy chleba. Więc o co prosi? Ona nie prosi o chleb.
Ona nie chce się najeść przy Panu Jezusie, ona chce chociaż okruch. Daj mi ten okruch, którego Ty nie zjesz, który spadnie z Twojego stołu, bym się mogła nim nakarmić. To jest pokora. My przychodzimy do Pana Jezusa prosić, chociaż On nam daje, zobaczmy, daje nam chleb, chce nas nakarmić do syta. Ale w naszej pokorze trzeba nam prosić chociaż o okruch. To jest pokora ucznia. Daj mi choć nadzieję, że moje dziecko będzie zdrowe, że w mojej rodzinie się zmieni, że uratujesz moje dzieci, moje wnuki, że uratujesz moje małżeństwo, że uratujesz moją bliską osobę, bo bardzo cierpi, choruje. Daj mi choć okruch, choć nadzieję. I może właśnie prośmy dzisiaj o te okruchy nadziei, aby Bóg pochylił się nad nami, żeby dał nam choć kroplę tego swojego miłosierdzia, bo przecież wylewa na nas swoje miłosierdzie, żeby dał nam choć trochę nadziei. A jeżeli Jego wolą będzie, żeby nas nakarmić, to nas nakarmi. Dlatego szukajmy Chrystusa w drugim człowieku. Tak jak Jezus odnalazł swoją miłość i siebie w tej kobiecie, która do Niego przyszła.